Głupio byłoby tam spaść. Ty!
Co?
Zepchnąłeś mnie!
Jak cię zamknąłem, stary? Jak cię... Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj gra ze mną z Hogaty.
Dzień dobry!
<laughs> Witam w kolejnym odcinku The Forest na kanale. Widzicie, postaraliśmy się, żeby to nie było za kolejne 2 miesiące. Proszę to docenić łapką w górę, subskrypcją, dzwoneczkiem powiadomień, komentarzem i jeszcze może frytkami do tego, jak się spotkamy IRL. To tak tylko chciałem powiedzieć. I moi drodzy, w dzisiejszym odcinku będziemy robić to, co mówiłem <laughs> w ostatnim odcinku, czyli będziemy...
Zamknij za mną.
Ty roleplayujesz to, jak rozumiem, tak?
Nie.
Hogaty, proszę się uspokoić. Hogaty będzie dzisiaj naszym przewodnikiem, ponieważ dzisiaj, moi drodzy, pójdziemy sobie po czekan, ale też pójdziemy sobie po piłę łańcuchową, która jest dosłownie obok, więc...
Na co mam czekać?
Ty nie, ty chcesz, żebym ja bana dostał? Czy coś? Bo nie wiem o co chodzi.
O co ci chodzi?
Po co ci kapusta? Dobra, już uspokój się. Nie bądź taki karą godną, bo...
Dobra, lecimy!
<laughs> Karą godną, bo to nie fajne. Dobra, moi drodzy, mamy oczywiście to z poradnika.
Lecimy!
Przepraszam osoby, która zrobiła ten poradnik, ale nie pamiętam twojego niku. W każdym razie zrobił to w 3 minuty. Ktoś jakby chciał sobie poszukać, na pewno znajdzie. Zapraszam też oczywiście do Hogatego, to co chciałem powiedzieć. I mam nadzieję, że powiedziałem wszystkie formalne rzeczy, które...
Zostawcie łapkę w górę! U Sheparda! Git, git!
Bardzo lubię, jak Hogaty generalnie rozmawia ze mną, jakby po prostu używał jakiegoś takiego, wiecie, soundboarda i takie bindy tylko wciskał. No, to tak, bardzo lubię, jak on to robi.
Nie wiem, o czym do mnie mówisz.
O właśnie, no, to jest właśnie to. Także tak to wygląda. Generalnie z tego, co widziałem i to mówiłem już do Hogatego, będzie to rzecz, która jest, no tak, dokładnie tutaj.
O, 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 o! Biegają!
O Jezus. <laughs>
Fu, na nich.
Nie, zostaw, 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 biegnij!
Abym im naszczał na łeb teraz.
Dobra, nie szczaj.
Ty, za mną!
No właśnie mówię, zostaw i uciekaj. Nie chcemy się z nimi na razie bić, a my chcemy tutaj tylko... <laughs> My chcemy tutaj tylko zdobyć rzeczy, które są tutaj nam oczywiście potrzebne i odpowiednie. Cały czas bindy. No, także tak to czasami wygląda generalnie. Dlatego czasami ludzie się mnie pytają, jak to jest nagrywać z Hogatym, dobrze czy niedobrze? <laughs> A ja mówię, tak jak zawsze, nie ma tak, że jest dobrze, czy niedobrze. Czasami są bindy, czasami ich nie ma, więc <laughs> generalnie zależy jak leży. <laughs>
No, to się bardzo dużo dowiedzieliśmy w tym momencie.
Ty, halo, tu, do mnie! Tu, ja już wiem, gdzie to jest. Prr, halo.
Git, git. No jest po drugiej stronie, przecież idę przez rzeczkę, nie?
Jezus, lizard.
Nie będę płynął, gościu.
Lizard!
A, mam cię.
Chłopie, tu jest przejście, nie wiem, nie, bez kitu, nie wiem, którędy ty pobiegłeś, ale ty chyba płynąłeś przez rzeczkę.
No. Tak,
No a tu masz przejście dosłownie i nie musisz płynąć nic i się moczyć ani...
ale może ja lubię się moczyć. Ja po prostu w odróżnieniu od ciebie na przykład chciałbym się umyć.
<laughs> Wow! Serio to powiedziałeś?
Tak. Chciałbym się umyć.
Ile ty masz lat? 5?
<laughs> 20, ktoś mnie ostatnio pozwał. Ha! Powiedział mi 20, 32.
O, baterie.
<laughs> Ej. Mam 26. Proszę przestać.
No ale na 32 już. A, nieważne.
Ty, ziomek, ty nie zaczynaj tej rozmowy, bo ty ją przegrasz generalnie.
<laughs>
Nie radziłbym ci, panie 48-latku. <laughs>
Tam uważaj lepiej. Bo ta strzała świśnie w twoje czoło za chwilę.
Moja strzała to zaraz świśnie obok twojego czoła.
No twoja strzała to ostatnio, no, nie zapłonęła.
No, ostra, długa i fajna, tak jak być powinno. No, także idziemy dalej. Tutaj zapraszam. O, tu jest to miejsce dokładnie. Dzień dobry. Czy tam idziesz, czy potrzebujesz specjalnego zaproszenia, czy jak to jest, o co chodzi? <laughs> Tak, na pewno tu byliśmy, bo tutaj mamy nawet krzywe swoje te.
No, zostawiałem tu pochodnie, więc byliśmy.
Dobra, teraz...
I to jest ten moment, kiedy Ryan Backstabber wbija ci kosę w plecy.
Jezus Maria, święta naj...
Myślisz, że dlaczego moje nazwisko to Backstabber?
Nie wiem. Nie chcę w sumie trochę wiedzieć, wiesz? Znaczy nie wiem, czy chciałbym wiedzieć.
Za późno.
O, tutaj, patrz.
O, piniata!
<laughs> Debilu, chodź tu, zostaw tę piniatę. Zostaw tę piniatę. Chodź tu. Tutaj spokojnie. Tutaj musimy troszkę się spiermandolić, ale damy radę, pa.
Dobra, idę, idę.
Zapraszam. O, mam tutaj nawet ognisko tu jest.
No, zostawiłem je tu.
Nie, nieprawda, nie było cię tu. Nie mogło cię tu być.
Byłem.
Nie. I teraz mam zagwozdkę, ponieważ nie pamiętam gdzie.
No i teraz jest twoja rola w prowadzeniu nas.
Lewo czy w prawo? Lewo czy w prawo? Sprawdzimy najpierw zaraz to lewo, ale chcę sprawdzić... Czekaj, bo tu żeśmy stąd przyszli. A tutaj...
Jakie lewo, prawo?
No bo tutaj jest jeszcze, o. To miejsce.
Ale tu jest woda.
A, dobra, to nie, to do wody nie idziemy w takim razie. Znaczy pewnie to kiedyś moglibyśmy robić z tymi scuba dive'ami, ale... Nie interesuje nas, to idziemy tutaj w dół.
O! Głupio byłoby tam spaść. Ty!
Co?
Zepchnąłeś mnie!
Jak cię zamknąłem, stary?
Jak cię zepchnąłem? Jakim cudem? Przecież nie ma...
Zepchnąłeś mnie!
<laughs> No nie ma tutaj takiej kolizji.
Stary, no wziąłeś i jakby twoja postać zaczęła wchodzić na linę i mnie zepchnęła. Stary, chwyciłem się dosłownie w tym miejscu za linę. Przeżyłem ledwo.
<laughs> Nie chciałem, sorry.
Dobra, idziesz sam.
Chodź, gnoju, chodź tu.
Sam idziesz!
No chodź tu. Dobra, i tu po lewej jest! Haha!
Tu po lewej, nice.
Piła łańcuchowa po lewej. Zapraszam.
Dobra.
Bardzo serdecznie. Poszukajmy, czy nie ma tu jakichś tych jakichś... O kurde.
<laughs>
<laughs> Typie.
Chodź tu! Chodź!
Nie, wiesz co, nie, nie.
<laughs>
Możesz proszę zostawić. <laughs> Chodź. Chodź tu. Nie, przepraszam, widzowie, że ja to wpadłem na...
Znalazłem pasażera.
<laughs> Mhm. Tutaj wszyscy się gromadzili właśnie przy ognisku, żeby móc rozmawiać na tematy polityczne, światopoglądowe.
To?
No, takie tam rzeczy. Ta piła łańcuchowa była generalnie, jak ktoś wygrał debatę, to mógł tę drugą osobę przeciąć w pół. No, także tym bardzo optymistycznym akcentem zapraszam cię po kolejną rzecz, jaką będzie czekan, ale najpierw tutaj możemy sobie porozwalać parę rzeczy. Możesz mi też na przykład nie wsadzać w dupę tego generalnie, byłoby to bardzo miłe z twojej strony, żebyś mi tego nie wsadzał w dupę. Tej piwie, mówię o tej pile. Nie musisz generalnie tu wchodzić do sobie do środeczka. Możesz sobie iść tutaj za mną po prostu. Nawet cię nie zmoczy. <laughs> Przynajmniej wiem, gdzie jesteś, nie? W sensie to ma ten plus, że wiem, gdzie dokładnie...
Ej, bo tu mutant być.
Dobra, niech se będzie wywalone w niego jaja mam. O, cię chu... Dobra, ale jak mi tak skaczesz przed mordą, to ty stracisz życie. Możesz mi pomóc? Możesz na przykład z tą...
Nie widzę cię.
Możesz na przykład z tą właśnie swoją magiczną... Możesz pomóc. Do it.
No czekaj, nie widzę cię, bo tu są przeciwnicy.
Widzisz mój napis, nie pierdziel głupot.
Czemu gasną flary?
Mam bardzo zły... O! Dwa!
Zostaw Sheparda! Zostaw Sheparda!
Za tobą jest drugi. Hello.
Przede mną jest martwy.
A za tobą jest żywy. Mógłby być martwy też. Nie obraziłbym się.
O, ten jest gdzieś tu.
No małe te gówna.
Metuzalem.
Małe gówna są tu. Czekaj, ja tutaj wrzucę flarkę.
Dynamite.
Kurde! Jak się zapala te?
Prawym przyciskiem myszy.
Okej. Ja tutaj chciałbym jeszcze. Bo to chyba tu mamy iść. Tak, tu mamy iść dokładnie. No, no, no. Już pamiętam.
To tu się chyba wysadza tym dynamitem.
Nie, po prawej stronie, po prawej stronie.
No, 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 no.
Znalazłem jakieś zdjęcie tutaj.
Draniu spod ziemi, giń!
Znalazłem tu zdjęcie, uważaj. Dobra, chyba nie żyją.
No to już zabiłem.
Te też już nie żyje. Tutaj masz jakiś obrazeczek.
Drink.
Tu, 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 przy mnie.
Where?
Tu, tu, tu. Przy otwartej skrzyni.
Jest też kołek.
Co? Kołek?
Kołek, Michał Kołek.
Michał Kołek. Znam, znam. No, no, no. Znam, znam. Bardzo fajny jegomość. A teraz chodź. Idziemy dalej po czekan.
Nasz teren. Przejęty. O, alkohol.
Dam ci tę bardzo fajną przyjemność. Zapraszam. Proszę wysadzać. Tu o tu. Na zdrowie?
A, dziękuję.
No <laughs> i przez to, że ja usłyszałem tylko ciu.
O, Pikachu!
Proszę. Zapraszam. Może generalnie daj znać, jak odpalisz. <laughs> Tak czułem.
O, dupło.
Dobra. Idziemy tu.
No czekaj, bo tu mi w uszach trochę grzybie.
Też mi w uszach.
Muzyka gra.
Możesz tu zeskoczyć śmiało. Ja tutaj tylko sobie coś zjem jeszcze i wypiję. <laughs> Uważaj.
Już mnie raz strąciłeś.
Dobra, coś tu chyba jest z tyłu. O! O, o, o!
Popchnąłeś mnie.
Coś tu jest z tyłu! Znowu jakiś skarb ukryty, I guess?
Co tu? No, ukryte zwłoki po prostu. Ja nie wiem, jak ty to skarbem nazywasz.
Nie, to są pewnie te skałkowego tego. Pewnie skałkowego, z lokalizacji tego pistoletu skałkowego po prostu. Tak się wydaje dla mnie. Dobra. <clears throat>
Dobra.
Okej. Gdzieś tam przed nami coś jest. Podobno powinno być. I taka latarka po prostu będzie świecić jakby na ten czekan. On jest... O, tu przed nami.
Latarka będzie świecić na ten rzeczekan.
Widzę! Widzę! Widzę!
Latarka jest! Jest latarka!
O chuju złoty! Ile tu tego jest, gówna.
Dużo.
Pomóż! Bo ja teraz zupełnie na poważnie, stary, bo ja mam mało życia.
No próbuję. Tu ich nie widzę.
Stary, ty strzelasz do nich, a ja tu potrzebuję naprawdę...
No czek, no schodzę po drabinie. Przeca.
Ty, bo leci do mnie. Pomóż, pomóż! O!
Gdzie ty ich ma?
Tu, małe gówno!
Jak obok mnie jest chłop! Jak obok cyby? Jak ja go ciacham.
Dobra, ja generalnie nie mam już <laughs> ani jednego tego.
No to ognisko zrób.
Nie, nie mam... Kurde.
Jak zwykle, nieprzygotowany na lekcję.
Nie, no właśnie, bardzo przygotowany. Dobra, it.
Dobra, ognicho robię.
Ale mamy czekan!
A tu ognisko se zrobi, podpal ich.
O, i tu mamy... Haha! Great Sewing. Sewing. Idziemy na górę, jak rozumiem, nie? Czekankiem. Jest!
Najpierw se z kości zbierz z tych
Tak, wiem. Ty tam se z nich też pozbieraj.
gnojków.
Czy my tutaj coś jeszcze mamy generalnie po tej stronie? Nie wiem, czy ja tam chcę iść. Trochę się boję. Trochę się cykam. Bo możemy też iść tam na górę tymi czekanami i sprawdzić, co tam jest. Bo czemu by nie?
Mi się wydaje, że to jest poboczna od dużej tej dziury. Od tych rud dziurskich.
Mhm. Ale w sumie już całkiem ten ekwipunek jest tak całkiem pokaźny <laughs> już u mnie na przykład. Jakby, no.
No tak, potężny dosyć. Mhm, czekaj, ja z latarką idę.
Potężni włodarze. No to co ty taki jesteś? Bogaty.
No, przesuwam latarkę w sensie. Ta, co ścianę oświetla.
A.
Zabrałem ją tu.
Dobra. Where?
O!
Co?
No przepchałem ją dalej.
Jaką latarkę? O czym ty mówisz?
No to było to, co świeciło ci na ścianę. I sobie to zabrałem tu.
Co? Jak ty to... U mnie to jest cały czas w jednym miejscu.
A, no to można przesuwać swoim ciałem, więc... No sobie tutaj.
A. Okej.
I sru wyrzucam to na dół. Żeby sprawdzić, jak jest głęboko. Oj!
Idziemy sprawdzić, co tutaj jest na tej półce skalnej, bo wygląda, jakby coś tu było.
Patrz, tam na sam dół można chyba zejść. Widzisz? A, ty nie widzisz tego, jak to spadło na sam dół.
Nie.
O. Spadł fest.
Coś tu jest? A to jest po prostu zejście. Okay.
Tak, tu można chodzić po tych wielu takich miejscach.
Tak. Ale chodź, zobaczymy tym.
Na dole nawet nie pamiętam, że coś było w ogóle wartego uwagi tam na dole, bo ja tam wszędzie byłem, ale...
Też nie pamiętam. Możemy iść na pewno...
Nic nie pamiętam. Kusze powinniśmy w ogóle zgarnąć kiedyś w końcu.
Tak, kuszę też, tak, pamiętam. Ale możemy iść na pewno, wiesz, z czekankiem.
No w ogóle wyjście będziemy musieli znaleźć, nie? Pasażera znaleźliśmy.
Co?
O! Pitos ten wyrzucił. Git.
Czekaj. O, tutaj coś jest, kaseta. Chcesz?
To prawda, była kaseta.
Zapraszam, ale nie wiem, jak ja tam mam wyjść z powrotem. <laughs>
<laughs>
Nie wyjdę tu. <laughs> Generalnie. Czekaj, może... A nie, wyjdę. Okej, dobra, nieważne, nie było tematu. Dobra, ale chodź na ten czekan, bo chcę wypróbować.
Teraz ja robię parkour.
Dawaj. Ho, ho, ho.
Rzuć se flarę na dół.
Dobra.
Zobaczysz. How deep is your love.
O Jezu, ja tam widzę tylko punkcik. <laughs> Ej, ona mi zgasła tam na dole.
No tak. No tam woda jest chyba.
Okej, dobra, chodź na czekan.
Dlatego.
Zobaczymy. Wypróbujmy.
Idem.
Aha, bo musimy wyekwipować go. E. No E. Halo?
Trzeba brać pod uwagę, że jak stracimy staminę, to spadamy, nie?
Do lewej, no, wiem, pamiętam. Jak się z tego... Okej.
To znaleźliśmy.
Nic, totalnie nic, gówno jakieś. <laughs> Tu już nie wiem, co tu jest, jak tylko wiedziałem, jak dojść do czekanu, ale...
<laughs> A jak wyjść? Nie mam pojęcia.
Możemy tą samą drogą, no. O. Ale cię nie trafił, orzesz cię w... <laughs> Na przyszłość better luck with aim.
To kolejny jest.
Kolejny za tobą, za tobą kolejny!
Ale na dwa dostaję.
Ale ten duży. Ciekawe czym karmiony, hehe. Kolejne.
Mhm.
To przestaje być zabawne.
O! Gdzie banutki? Ała, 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 ała. Żeby cię...
Jeszcze któryś?
Coś tu, coś tu. Kajś ty. Kajś wy. Coś tu jest ciekawego?
Jeszcze ktoś chce poznać siłę naszych katan?
Ramion. Aha, katan, okej. Nasze! Od dziś.
Przejmujemy ten teren.
Ten teren jest od dzisiaj nasz. I koniec! I taka jest, tak Pan Jezus powiedział.
Przejmijcie teren, a będziecie władcą.
Tak.
O, czekolada. Fajnie. W dziwnym trochę miejscu leżała, ale...
No tak, to może nie być do końca czekolada.
New Animal Discovered. O.
Ty, bo mi założył scuba dive. Ale dzięki temu to jest jasno, ja cię dupia. Nie ma Animal Discovered. Czemu mi zeskubował tutaj, Czy coś tu jest? Nie.
Co tam masz?
Właśnie nic. O, kolejne czekanko. Znaczy...
<laughs> Czekanko.
<laughs> Unequip.
No nieźle, Shepard.
Czekanko. <laughs> Zabawne. Czekaneczko.
Dobra, gdzie tym czekanem?
Nie wiem, ale do góry.
Za tymi znaczkami. A to jest chyba wyjście, to główne mi się wydaje. W prawo czy w lewo?
Nie wiem. Po prawej nie mam nic. Poczekaj, może już mam? Mam. Mam. U siebie.
No to jest jedna z tych chyba pierwszych jaskini, w której byliśmy i widzieliśmy, że jest czekan do zabawy.
Mhm. Chyba tak, no. Są, no, jakieś faktycznie rzeczy.
Dobra.
Być może pozostałości naszej egzystencji. Dobra. A tak, widzę już wyjście.
No tak, te wszystkie wątróbki itp.
Ta, widzę wyjście już, no.
Itd.
Nad nami.
O, ty na nóżkach masz jeszcze, o.
Co mam?
Gówno właśnie, niestety.
A, jasne, dzięki.
No.
Dzięki.
Wdepłeś akuratnie, wiesz, było mieszkanie mutantów i to wielkie takie błotniste coś, to nie było błoto, to było gówno.
A.
Jak coś.
Kurde bele mole, no.
Do kibla weszliśmy po prostu mutanta, więc...
Dzięki, dzięki. <laughs> Dobrze, że mówisz, stary, bo cholera jasna.
Proszę bardzo.
Dobra, no to kolejna wyprawa można uznać za done.
Żebyś wiedział.
Wydaje mi się, że też dobrym pomysłem na następny odcinek będzie... Uwaga, uwaga. Pułapki. Ja bym popułapkował.
O, no, też by mamy plażę idealną do pułapkowania na frajerów.
No, pobawilibyśmy się w pułapki, co?
Oho.
No to się pobawimy w pułapki. Teraz jeszcze tylko pozostaje nam oczywiście wrócić. W sumie z dwoma rzeczami, takimi dość, może nie jakoś super istotnymi, ale... O ty, wróć tu! Tu są strzały!
Maraton pełen tam jest.
Lepsze!
Strzały!
O, żeż ty!
A, te.
O!
Git.
No nie.
I flarki.
Ta flary już nie mogę. Idę se stąd, no. Dobra, ja stąd rurę parę wrotę.
A tak samo.
Nie chce mi się z nimi bić.
Nie chce mi się z wami gadać nawet, dęciaki.
Nie chce mi się z tobą gadać. Tak jest. Także tak, dzisiejszy można...
Przejechałem jej nożem po gardle.
Ale tak tylko przejechałeś, czy tak głębiej przejechałeś?
Nie, tak troszeczkę, a wiesz, że ty wbiegasz w ich... No, żeż ty...
Nie, to jest mój teren. <laughs>
Dużo tego tałatajstwa.
No, widzę, to jest ten Smiguel jest tutaj. Ten mocniejszy taki. Jaśniutki, maśniutki taki.
No właśnie wyrwał parę hitów.
No właśnie, ale nie mówię, ja mówię o drugim, którego już widzę.
No nie, koleżaneczko, no! Nie dogadamy się.
Koleżaneczko.
Nie goń mnie, załóż coś na siebie może, okej? Zacznijmy od tego rozmowę. A nie wybiegasz i skaczesz na ludzi, no.
Żeby tak od razu, żeby tak od razu <laughs> na golasa wskakiwać na ludzi i od się dupia.
A pierdziele.
No to tak trochę średnio. Tak bym powiedział, tak.
Shepard jest tam z przodu, koleżaneczka, jak coś.
<laughs> Hej, ale to co ja? Ja? Ja nic takiego. Proszę się tam uspokoić. No.
Find clean water.
Funky water.
Water, water. What the shit.
What the sh...
No i po co ty za mną biegniesz? Masz, widzisz? Fuck off.
Ty, da się tutaj sparkurować?
Dobra, ale wydała odgłosy agonalne, tak zwane.
Tak wyda?
Tak.
No dobrze, dobrze. To znaczy, że się dobrze bawiła z tobą. Najważniejsze.
Dokładnie.
Tak się właśnie widzowie sprawdza, czy pani się z wami dobrze bawi. <laughs> Jak wydaje dźwięki Tarzana mniej więcej, to znaczy, że jest dobrze. Jak nie, to znaczy, że możecie już szukać dalej. No właśnie, no tak, właśnie dlatego jestem singlem.
Ciekawe rzeczy mówisz.
<laughs>
<laughs> Do tego lubisz gry single player.
Tak jest, o to chodzi. Nie, że singlem IRL, wiadomo, ja jestem...
Okej. <laughs> O, kozakiem!
Ja nie...
Wow! Spadłem prawie jak w Tarkowie ze skałek.
A, w ogóle zapraszamy sobie na nasze streamy. Ostatnio graliśmy sobie, znaczy ostatnio, no dawno nie było tych streamów, ale wróciłem ostatnio ze streamkami, graliśmy właśnie sobie z Hogatym w Tarkowa.
Symulator Shepard. A, 30 rzeczy mnie tyka.
Tak, to prawda.
Nie zjem posiłku wcześniej, więc będę umierał z głodu.
Tak, dokładnie. <laughs> A potem to ja wychodzę taki przegłodzony, a Hogaty nie, więc to tylko świadczy samo sobie.
Tak.
Prawda, prawda. No więc... <laughs> No ale była taka sytuacja, w której Hogaty, że tak ujmę, nie wyhamował.
Zobaczymy.
<laughs>
Na Dormsach zabiłem gościa, więc ciesz się.
Tak, to prawda, to prawda. Ale on strzelał do mnie, był mną zajęty.
No, do mnie też zaczął, tylko mi nic nie zrobił.
Mhm, ta. Mhm. Dobra.
Shepard!
Słucham.
Łap! Gdzie uciekasz? Gdzie uciekasz? Why are you running?
What are you running?
Masz farta. Nie dzisiaj.
<laughs> Nie dzisiaj, słyszycie go?
Ty, dzida mi zniknęła.
O.
Ty ją zabrałeś?
Nie, że mogę mieć jedną, mam swoją tylko u siebie. Tak, mam jedną?
Where my dzida?
No tak, jedną mam przy sobie.
Nie, można więcej mieć ogólnie spearów, jak masz baga na spearę.
Ale to jest... Co, jak co masz? A, no tak, ale mam jedną, przecież nie mam bagana spiry.
Baga na speary. No nie wiem, jakiego masz baga.
Ulala. Zajebistego. Dobrze, dobrze. O. Co?
Co?
Twój spir tu leży.
Where? No nie, nie wiem skąd się to wzięło. <laughs> Kompletnie nie mam pojęcia.
Nie mam też pojęcia. Dobrze, ja sobie zapisuję tę giereczkę. Dzień numer 20. <clears throat> Tak? Tak, dzień 20. I będziemy kończyć ten odcinek, ponieważ zrobiliśmy dzisiaj wszystkie ważne rzeczy.
Elo!
Czekan, piła łańcuchowa, wspaniale. Dziękujemy, trzymajcie się, do zobaczenia, no i pa pa!
Też czekam.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool In the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.